Santa, tell me if you're really there. Don't make me fall in love again if he won't be here next year.
Cześć wszystkim, dzisiaj mamy dwunastego grudnia, aktualnie jest godzina siódma zero sześć. Ja zaraz wybieram się na studia, tylko tak bardzo mi się nie chce, że najchętniej cały dzień spędziłabym w łóżku praktycznie tak jak wczoraj, więc trzymajcie za mnie kciuki, żebym na jednych ćwiczeniach nie zasnęła, bo mam w sumie tylko jedne ćwiczenia dzisiaj, więc nie ma tragedii, nie ma tragedii, bo mam tylko do dziewiątej trzydzieści. Potem wybieram się na siłownię, później muszę zrobić pierniki, domek z piernika w końcu skleić, bo dalej tego nie zrobiłam. No i w sumie w końcu iść na tą pocztę, bo w sobotę jednak nie dałam rady i muszę iść dzisiaj wysłać te paczuchy. No, więc odezwę się do Was po południu.
The world can be a nasty place.
Ogólnie dostałam dzisiaj paczuszkę. Już Wam pokazuję, co fajnego dostałam. E, pędzelki do makijażu. Taki jeden, drugi, trzeci, czwarty i beauty blender. Tu jest wszystko ładnie pokazane, do czego jaki pędzelek służy, więc bardzo fajna rzecz, przydatna. Pędzelki fajne, na pewno się przydadzą. Co mam w tej paczuszce? Już zapomniałam nawet. Zobaczymy, tu są takie trzy bransoletki. Tutaj jest zegarek. I powinien jeszcze być wisiorek. A te rzeczy lepiej d-, zobaczycie na blogu. Taką czarną zwykłą bluzę jeszcze dostałam z takim tutaj ufolutkiem. Więc bardzo dziękuję za paczuszkę.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh,
Nowe ciacha gotowe. Teraz czas na domek.
to ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lank, misfortune seemed his lot. We ran into a drifted bank, and there we got upside. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Day or two ago, I thought.
Po długim czasie udało mi się z Mateuszem ogarnąć domek i wygląda już tak skończony. Teraz zabieramy się za losowanie. Z racji tego, że mamy dwunastkę, szukamy dwunastki. Nie widzę, nie widzę. O, tutaj jest. Zobaczymy, co się kryje pod dwunastką. Pod dwunastką kryje się zestaw piąty.
A pod zestawem piątym kryją się gwiazdki na choinkę, choineczka, świeczuszka oraz słodkości, zozole. Mam nadzieję, że osoba, którą wylosuję, bardzo lubi zozole. Zozole w takim fajnym opakowaniu są. Jeszcze Merry Christmas, tak świątecznie. Więc zobaczymy, kto to wygra. Ja już tutaj mam pulę z losami. Więc losujemy. O, pomarańczowa. Pomarańczowej dawno karteczki nie było, więc już... Więc nagrody trafiają do Dominiki Ławińskiej z Włoszczowa. Gratuluję wygranej. No a z wami się już żegnam i widzimy się w kolejnym vlogmasie. Do zobaczenia, pa pa!